Witam serdecznie w ten pochmurny, zimny dzień. Dzisiaj taka plaża. Do wody wchodzić nie będę. Kiedyś próbowałem, niestety za dużo kamieni, nie da się kopać. A tymczasem pierwszy sygnał na plaży, 50 groszy. To co, lecimy dalej. Po kilku kapslach 1 grosz. Lecę dalej. Tu z takiego dołka 2 złote PRL. No powiem, że ciekawie się zaczyna robić. Nie spodziewałem się. Dobra, lecimy. Kolejne 50 groszy z takiego dołka. Lecimy. I taka ciekawostka. Gigant. Na gruby wsad. Tutaj głęboko wpadła taka złotóweczka, ale jaka zajechana. Dobra. Deszczyk siąpi, a my mamy kolejnego moniaczka. Tym razem 20 groszy. Lecimy. Wyszła taka krągłość, ale nie wiem, to chyba nie jest pierścioneczek żaden.
Ale to dopiero ustalę w domu. Ale tak jak mówię, wątpię, żeby to był pierścioneczek. Dobra, lecimy. Tym razem taka łuseczka od KBKS-u. Jak widać, zbita. A ja lecę. Pełen spontan. Pewnie, bo dopiero jutro rano miałem jechać. Któryś z kolei tam grosik. Drepczę dalej. Z takiej jamy wypadło 2 złote współczesne. Jeszcze jakiś sygnał tam jest, także zobaczymy. No i się zawziąłem. Proszę bardzo, aż woda zaczęła podchodzić. Taka głębokość i 2 złote PRL. Pod tą dwójką współczesną. Trochę się namachałem tu. Ale to nic. Lecimy. No i mamy coś ciekawszego. Taki łańcuszek zerwany. Nie wiem, czy to stal, czy srebro. Bez lupy to nie zobaczę. Tak, takie coś. Także w końcu coś. Oprócz tamtej krągłości, która nie wiem, czy będzie pierścionkiem, to będzie pierwsza biżuteria. No i git. Lecę dalej. Kolejna monetka z głębokiego dołka. 10 zł Prus.
Jeszcze chwilę pochodzę, bo już się robi coraz ciemniej i będę zawijał. Także tu po tym bolku jeszcze jedno sito zagarnąłem i kawałek takiego czegoś już wyszedł. Ale co to może być, to nie mam pojęcia. I od czego? Dobra, lecę. Bateria się kończy. 48, 50, sygnał 10 groszy. Zdatny do użytku. Dobra, lecę. Szybkie podsumowanie, bo kończy się bateria, a bez lupy ja tu i tak nie poszaleję. To tak, tu śmieci. Tutaj pieniążki, nie wiem, z 4,50 może się uzbiera. 4 zł 50 groszy współczesnych. Tutaj PRL-ki 3. Dwie dwójki i dziesiątka Bolek Prus. Wsówki, spinka, łuska KBKS, tu to chyba jakieś coś od odzieży, to nie mam pojęcia, co to jest. Zrywki, no i ta krągłość. Nie wiem, nie sądzę, żeby to był pierścionek. I łańcuszek, najprawdopodobniej srebro. Dobra, kończę. A jeszcze to też nie wiem, co to, jakieś wzorki pod tą dziesiątką Prusa było. Dobra, pozdrawiam wszystkich serdecznie.